Ja już mówiłem o zmianach programowych, które szykuje nam Ministerstwo Edukacji. Jednakowoż nie przestają mnie zaskakiwać i to bardzo negatywnie. W tym momencie jestem wręcz wkurwiony tym, czego się dowiedziałem. O tym, co ma zniknąć ze szkół, już mówiłem w poprzednich TikTokach. Ale z podstawy programowej ma też zniknąć obrona Westerplatte, obrona Poczty Gdańskiej, obrona wieży przez harcerzy. A co najbardziej mnie wkurwiło, to ma zniknąć obóz koncentracyjny dla dzieci w Łodzi. Pamięć o tych wszystkich dzieciakach, które tam były, które tam ginęły, ma być wymazana. Noż kurwa, jak tak można? O tych wszystkich rzeczach, o tych wszystkich zbrodniach, o tym bohaterstwie powinna być dalej kultywowana pamięć. I zwłaszcza o dzieciakach, które były zmuszane do katorżniczej pracy, które były bite, głodzone i katowane. To już zaczyna być chore. Czy oni chcą wymazać całą drugą wojnę światową? Czy życie tych wszystkich ludzi, tych dzieci poszło na marne? Czy nie zasługują na naszą pamięć? Pani minister, opanujcie się, bo polski naród na to nie pozwoli. I jako rodzic apeluję też do rodziców. Nie możemy pozwolić na odmóżdżanie naszych dzieci. Naszym i ich świętym obowiązkiem jest pamiętać.